Dzisiaj piękny i długo wyczekiwany dzień, bo w jakiś sposób to biurko trzeba będzie zapełnić. Jak nie widzieliście poprzedniego odcinka z unboxingu tych wszystkich sprzętów, to koniecznie go zobaczcie, a dzisiaj filmik nie dość, że pokażę bliżej te wszystkie sprzęty, to wszystkie one trafią tutaj. Tak żeby było dla wszystkich jasne, dzisiaj będziemy budować komputer z chłodzeniem wodnym, którego główny motyw to kolor biały. Przygotujcie się na długi filmik, bo chcę wszystko dokładnie pokazać, objaśnić i wytłumaczyć. Oraz jeżeli śledzicie polską scenę technologicznego YouTube'a, to na końcu będzie mały plot twist. To moje pierwsze chłodzenie wodne, więc nie ukrywam, troszeczkę się denerwuję, ale myślę, że wszystkie elementy będą do siebie pasować, bo skorzystałem z odpowiedniego konfiguratora, dobrałem elementy, więc będą działać. Jak coś, macie wszystkie linki w opisie, które są najważniejsze. Natomiast dzisiaj zajmę się najpierw płytą główną i procesorem, bo to dwa elementy, które znam najlepiej. Jako płytę główną wybrałem X pięćset siedemdziesiąt Aorus Master, bo to płyta główna, z której sam korzystam u siebie w swoim głównym komputerze i nigdy na nią nie narzekałem, to też ona trafi do komputera. Zastanawiacie się, jaki procesor trafi do środka? Otóż będzie to Ryzen trzy tysiące dziewięćset X. Montaż procesora nie jest problemem, wystarczy na niego spojrzeć. W jednym z rogów znajduje się mały trójkącik, który trzeba umieścić w ten sam sposób na płycie głównej, bo jak zobaczycie na soket na płycie głównej, to tak samo jest w jednym rogu tutaj widoczny trójkącik. Ten trafia tam i wszystko jest ok. Warto także sprawdzić, czy wszystkie piny na procesorze są idealnie równe i czy nie ma żadnych zabrudzeń, a później po prostu bierzemy i otwieramy sobie gniazdo i tak jak mieliśmy ustawioną orientację, tak wstawiamy sobie procesor, on będzie tutaj delikatnie nam wchodzić, następnie całość zamykamy i procesor jest zamontowany. To znane i lubiane niechaj poczeka, dlatego że teraz zajmijmy się tym, po co tutaj wszyscy przyszli. Na początek zajmiemy się kartą graficzną. Founders Edition obrana, obrana jak ziemniak, ubrana w srebro z dwoma wentylatorami. Niestety to chłodzenie będziemy musieli całe rozebrać, a na jego miejsce trafi co innego. Będzie to blok na kartę graficzną, który wygląda następująco. Jest to X G siedem R G B. Ten etap będzie mógł wyglądać na troszeczkę skomplikowany i straszny, zwłaszcza że to będziemy musieli zamontować tutaj na karcie graficznej, która kosztuje jakieś pięć i pół tysiąca złotych. W naszych wyobrażeniach karta graficzna wygląda zazwyczaj w ten sposób, ale to tak naprawdę układ chłodzenia nadaje jej tego finalnego kształtu. Żeby się dostać do samego tego rdzenia płytki, na jakiej się znajdują wszystkie komponenty, to musimy to po prostu rozkręcić.
O, puszcza, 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 puszcza. Aha, udało się! Słuchajcie, najbardziej przerażającym elementem i w sumie najcięższym z tego wszystkiego było rozłożenie tej karty graficznej, dlatego że zobaczcie, jaka tu jest ogromna ilość termopadów i innych elementów. Teraz najważniejszym elementem będzie wyczyścić wszystkie elementy z tego tutaj, tej pasty termoprzewodzącej, która znajduje się w środku, a później będziemy aplikować nasz blok wodny od Corsaira. Tak wygląda karta przed czyszczeniem, a tak wygląda po czyszczeniu. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, w której musielibyście wkładać te wszystkie termopady samemu, żeby ułożyć je na odpowiednie komponenty. Jest to prawie że niemożliwe albo zajmie naprawdę dużo czasu, chociaż już samo czyszczenie dosyć dużo czasu zajęło, ale jest tego warte. Bo uwaga, jak weźmiemy sobie ten blok wodny, to możecie zobaczyć na jedną ważną rzecz. Dlatego, że jest to zestaw dla osób, które chciałyby rozpocząć swoją historię, przygodę razem z chłodzeniem wodnym, to tutaj wszystkie termopady są zamontowane. A oprócz tego mamy tutaj także zaaplikowaną ta pa, pastę termoprzewodzącą, więc niczym się nie musimy przejmować. Wystarczy, że to dołożymy do tego, poskręcamy i będzie działać. Teraz dla wygody ułożyłem sobie blok wodny tutaj na pudełku i zobaczcie na to. Przewody przerzucamy sobie bokiem, żeby łatwo można było je popodpinać. Tutaj dla T-Volta specjalna informacja, żeby zdjąć folijkę, gdzie jest pasta termoprzewodząca. Następnie oczyszczoną kartę po prostu bierzemy i kładziemy sobie na te wszystkie elementy w bardzo ostrożny, spokojny sposób. O, jest. Ja wcześniej zamontowałem sobie jeszcze śledzia, żeby mi było wygodniej, no i pozostało nam zasłonić tak naprawdę tył, więc mamy tutaj backplate, który elegancko, idealnie nam się spasuje ze wszystkimi dziurkami, dokładnie w ten sposób. Teraz jeżeli by porównać, co jest prostsze, rozmontowywanie karty, czy może montowanie bloku, no to już wam odpowiadam na przykładzie. Zobaczcie tutaj, ile mamy na magnetycznej podkładce różnych śrubek z oryginalnego chłodzenia, natomiast teraz jak zobaczycie, ile jest tak naprawdę śrubek teraz do Corsaira, no to jest tylko tyle. I to są wszystkie takie same i wchodzą dokładnie w zaznaczone miejsca, a tutaj trzeba, trochę trzeba było pokombinować. No ale teraz pytanie, co z taką kartą, skoro mamy tutaj dziurki, przez które można przełożyć rzeczy, na przykład do otwierania rzeczy. Teraz jest pora zadecydować, który otwór będzie wlotem, a który będzie wylotem, w sensie inaczej, który będzie tak naprawdę zasłonięty, dlatego że będziemy stawiać kartę graficzną. To wydaje mi się, że z tej strony, jeżeli sobie zakręcimy tą stronę, o, to będzie wszystko najlepiej wyglądać i najlepiej działać, dlatego że wkręcimy wężyki z drugiej strony i żeby tego nie uszkodzić, to dostajemy taki mały śrubokręcik, który nazywa się plug tool. Za jego pomocą w prosty sposób jesteśmy w stanie zasłonić otwory, które są nam niepotrzebne. Tak wygląda teraz karta graficzna i z tymi szalonymi frędzelkami musi jeszcze teraz chwilę poczekać. Pytanie, co zrobić z tym chłodzeniem, jakie zdjęliśmy z karty graficznej? Oczywiście nie wyrzucać, bo taką ładną wydmuszkę zamierzam sobie zmontować i postawię sobie ją na półce, jako taka pamiątka po tym, co było, a tutaj będzie żywy pomnik tego, co jest. Mimo że pomnik się stawia zazwyczaj, jak coś, czegoś już nie ma, ale Na przykład pomnik przyrody, przecież przyroda jest cały czas i pomnik przyrody jest. Dąb Bartek, on jest pomnikiem przyrody. Niżej, bo to jest dosyć ciężkie, jak ktoś zawadzi w szafę, to może spaść na głowę, czego byśmy nie chcieli. Natomiast teraz wróćmy do procesora, płyty głównej i wszystkich innych dobrodziejstw, jakie są w tym miejscu. Dlatego, że nie chcę zostawiać otwartego bloku wodnego bez podpiętych węży, to zacznę od dysku twardego. Dlatego, znaczy nie będę rzucać dyskiem twardym, mam tutaj go w tym miejscu. Montaż dysku w przypadku tego setupu jest chyba jednym z najprostszych elementów. Wystarczy odkręcić dwie śrubki, ściągnąć radiator i założyć dysk z zamontowanym już radiatorem i znów przykręcić dwie śrubki. Tak jak blok na kartę graficzną nazywał się X G siedem, tak na procesor jest X C siedem. Ostatnio go nie rozpakowywałem, żeby zostawić jakąś niespodziankę na dzisiaj, to też teraz sobie go odpakujmy razem i przyglądnijmy się mu, bo czekał przez te wszystkie dni, aż ja go w końcu otworzę. I ojejku, już nie mogę się doczekać, kiedy ten mały, drobny elemencik... O, zobaczcie, jest nawet zamontowana pasta termoprzewodząca, więc jak ktoś się boi na przykład samemu sobie montować, to spokojnie może skorzystać z takiego gotowego rozwiązania. My też z takiego skorzystamy, żeby zobaczyć temperatury i jak w ogóle komputer się będzie zachowywać. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Zobaczmy do instrukcji. W takich sytuacjach jak ta, instrukcja jest zawsze twoim przyjacielem. To ona pomoże ci stawiać pierwsze kroki w przypadku montowania rzeczy, których nie montowałeś wcześniej. Ja przykładowo zauważyłem, że ten braket, który jest teraz zamontowany, jest pod Intela. To też jego trzeba będzie wymienić pod taki braket, który jest pod A M cztery. I teraz pytanie, czy go zamontować powinienem w ten sposób, czy w ten? No, możemy zobaczyć do instrukcji, który bok jest dłuższy, który jest krótszy, albo możemy sprawdzić to organoleptycznie. Zobaczcie, tak pasuje, tak nie pasuje. To też wiem już na podstawie swoich doświadczeń, że jeżeli zamontuję w ten sposób blok, to będzie to prawidłowe. <laughs> Wymiana tego elementu jest niezwykle prosta. Wystarczy przekręcić o czterdzieści pięć stopni, wyciągnąć blok i voilà! Mamy wszystko uwolnione, więc ten element jest nam niepotrzebny. Dla nas liczy się w tym momencie ten. Sprawdziliśmy, że ten element musi być ustawiony pionowo. To też teraz wkładamy sobie bloczek pod kątem czterdziestu pięciu stopni i go przekręcamy. W ten sposób jest zablokowany. Zobaczcie, jak elegancko wygląda ta pasta pod spodem, jakie heksagoniki są ładne. Naszym zadaniem będzie teraz odmontować elementy montażowe chłodzenia pod ten... To, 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 co było tutaj oryginalnie zamontowane, trzeba się tego pozbyć, bo to nam w tym momencie nie będzie absolutnie do niczego potrzebne. Z tyłu jest backplate, który nam zostaje, który też na razie może pójść sobie w odstawkę, bo na to miejsce idzie nam back... Montujemy teraz grube śrubki, nie zapominając o podkładce, dlatego że inaczej mogłaby nam się porysować płyta główna, albo raczej jej laminat. A tak, tak to są bezpieczniej, o wiele jest bezpieczniej. No i mamy taki szkielecik, gdzie będziemy mogli sobie zamontować to, co nas interesuje. Dokręcamy oczywiście delikatnie, na zmianę raz tą stronę, raz tą, raz tą, raz tą, żeby wszystko było równomiernie dociśnięte. Chciałem tutaj wrzucić jakiś żart na zasadzie, jeżeli macie zbyt słabe palce, to weźcie zardzewiałe cążki swojego taty, a później chciałem powiedzieć, że to jest głupi pomysł, ale boję się, że to jest internet i ktoś by to zinterpretował zupełnie na serio, więc palcami mocno dokręcić albo poprosić kogoś dorosłego, żeby to złapał na przykład i wtedy powinno to dobrze działać. Nie bierzcie cążek zardzewiałych, to był głupi pomysł.
Teraz zadanie dosyć proste, wystarczy, że na te trzpienie, które sobie przygotowaliśmy wcześniej, założymy sobie nasz bloczek i powinien nam ładnie pasować, albo nie. Dobra, to ja tylko krzywo wkładałem. Oczywiście zostało nam jeszcze wszystko dokręcić i znów zasada taka sama, żeby robić to po przekątnej, żeby równomiernie docisnąć cały ten element po prostu w dół, żeby było dobrze przewodzone ciepło, żeby wszystko leżało sobie na płasko. No i też tutaj, to jest jedyny minus, jaki mi się w tym wszystkim nie podoba. Te elementy są totalnie oddzielone, więc możemy spokojnie wyciągnąć sprężynkę. Po drodze mamy jeszcze tutaj podkładeczkę, która też lubi wykładać, ale jak ktoś będzie cierpliwy, to założy to w sposób normalny, taki jak ja. Ale jeżeli ktoś by się na przykład wkurzał, albo ręce by mu bardzo często się trzęsły, że wypadałyby mu rzeczy z rąk, jak to spadnie, to wtedy są cztery elementy, które trzeba znaleźć i poszukać. Nie chciałbym tego przeżywać. Już mi jeden z tych elementów spadł, już raz musiałem szukać, więc nauczony poprzednimi doświadczeniami dokręciłem w sposób taki, a nie inny coś, co wygląda prześlicznie. Lipton u siebie w materiale, też na temat takiego układu chłodzenia, mówi o tym, że coś mu nie pasowało z jego tutaj blokiem, natomiast ten wygląda zupełnie nieskazitelnie. Jakie to jest piękne takie serduszko bielutkie czarnej płyty. Zrobiło się monochromatycznie. Teraz pora na ramy. I tak jak w każdej innej konstrukcji potrzebujemy sprawdzić, tutaj jest niesymetryczne wycięcie, otwieramy sobie akurat tutaj z tej strony brakecik, wsadzimy od razu wszystkie kostki i miejmy nadzieję, że nam będzie wszystko działać. A tutaj też się to otwiera. Strzeliło, czyli jest... Aha, ty, zapomniałem folii ściągnąć, będę jak Tivolt tylko z ramem. Byłby troszeczkę przypał. Ale orientując się w czas, mogłem uniknąć hańby. Nie no, hańba to jest trochę zbyt mocne słowo. To był taki, jak to Bob Ross mówił, szczęśliwy wypadek. Szczęśliwy, bo nie spalił procesora i nie zlepił folii razem z radiatorem. Po tych pięknych, jakże prześlicznie wyglądających już zamontowanych w płycie głównej ramach musimy przejść do innego elementu, czyli do czegoś, co może nie wygląda tak świetnie, ale jest niezwykle istotne w takim układzie. Układzie. Układ chłodzenia to w skrócie układ. Ogółem. Dlatego, że większość filmów, jakie widziałem w ogóle na temat tego układu chłodzenia, absolutnie nie pokazywało tego, co jest w zestawie z danym elementem i jakoś te wszystkie kroki były po kolei bardzo mocno przeskakiwane, to ja sobie wziąłem jako taki cel zrobić materiał, gdzie wszystko jest po kolei od A do Z. Więc jeżeli kupimy sobie na przykład chłodnicę, to mamy tutaj oczywiście jakąś instrukcję, mamy samą chłodnicę, taka jest jak tutaj zatknięta po prostu, żeby nic tam nam nie powpadało, a oprócz tego mamy dodatkowo jeszcze zestawik śrubek różnych rozmiarów oraz długości i coś, czego się nie powinno jeść. Podobnie mało kto pokazuje jakkolwiek kolejność, jak powinny być kolejne elementy zaplanowane i rozkładane. I jeżeli chodzi jeszcze o unboxingi, to mam tutaj wentylatorki, bo to się łączy bezpośrednio z chłodnicą. Możecie... Ten wyciągnę, dobra. Co ja mówię? Wentylatory z pudełka można wyciągnąć podobnie jak plastry z miodem z mola, mole, ul. Ten sposób pakowania mi przypomina po prostu, jak są ułożone plastry miodu w ulu. Też są tak ułożone góra-dół, ale mniejsza, nie jest to aż tak ważne i istotne jak elementy, które się już w środku znajdują.
To jest troszeczkę podobnie jak dla nas, jeżeli chcemy się napić miodu, no to miód jest dla nas najważniejszy, a to w jaki sposób pszczoła go przygotuje, to wiecie, jak pszczoła w ogóle przygotowuje miód? Co to tak naprawdę jest? Wiecie, co jest waszą jedną z ulubionych przekąsek? To sobie poczytajcie, a ja wam zaprezentuję, co jest w tym pudełeczku. To jest hub R G B do zarządzania kolorami wentylatorów, bo one świecą. I tutaj mamy SATA Power oraz jeszcze podpięcie pod U S B, jeżeli nam się coś takiego przydaje, żeby zarządzać to przez U S B. Jest to dosyć konieczne, chociaż my zrobimy to troszeczkę inaczej. Mamy dodatkowo wszystkie śrubki, które nam pozwolą zamontować wentylatory. Sam wentylator w zestawie, jeżeli sobie go otworzymy, jeden otworzę specjalnie przy was, możecie zauważyć, ma dwa przewody, które wychodzą. Jeden to jest R G B, a drugi to jest standardowy od wentylatora. Sama obudowa wydaje się być wdzięcznym tematem, jeżeli chodzi o rozmieszczenie różnych elementów, bo mamy całą drugą komorę, żeby upleść tutaj przewody, na przykład warkocze z przewodów. I mamy tutaj między innymi kontroler R G B do wentylatorów i inne tam takie rzeczy, ale przeliczyliśmy, że to będzie dosyć spory problem, bo wziąłem tutaj Commander Pro, czyli to do sterowania wentylatorami i LEDami i tutaj mamy troszeczkę za mało złączy, ale coś pokombinuję, żeby wszystko jakoś w miarę dobrze świe- sobie świeciło. Obudowa jest dodatkowo o tyle wygodna, że spokojnie drzwiczki możemy sobie zawsze otworzyć i zaglądnąć jak do lodówki, ale jeżeli montujemy na przykład komputer, to tutaj z góry jest jedna śrubka, którą jak tylko wykręcimy, to wtedy drzwiczki możemy lekko odchylić na bok, podnieść je i nic nam już nie stoi na przeszkodzie, a szkło nam nie strzeli. Podobnie zrobimy z górnym panelem, żeby go nie uszkodzić. Teraz dlatego, że przód będzie najbardziej reprezentatywną częścią komputera, to potrzebujemy wymienić te wentylatory na jasne. To też te wyciągnę sobie i też możemy to zrobić w prosty sposób. Tutaj też mamy filtr, więc jeżeli będziemy coś chcieli czyścić, to łatwo jest się całkiem do niego dostać. Całość jest zamontowana na magnes, więc wystarczy jeden zdecydowany ruch, żeby uwolnić miejsce, gdzie są zamontowane wentylatory i potrzebujemy teraz podkręcać sobie wszystkie śrubensy. Nie, nie możemy się skupić na takich ładnych przebitkach. Wiesz dlaczego? Patrz, co zrobiliśmy. Znaczy, co ja zrobiłem, bo ty to w sumie łapałeś, Mikuna. Mieliśmy tak naprawdę zamontować chłodnicę do tego elementu, a ja wszystkie wentylatory przykręciłem po prostu. Tak jak widzicie. Teraz muszę je wszystkie odkręcić, muszę to założyć, no i muszę... Hmm. Pokazujesz mój wstyd teraz?
Nie jest ci wstyd, jest ci przykro.
Jest mi smutno, <laughs> jest mi źle, bo źle wentylatory przykręciłem se. To moje haiku na dziś, jakie jest wasze? Podczas montażu natrafiliśmy na pewien problem, bo mamy śruby krótkie, mamy śruby dłuższe, krótsze oraz śruby dłuższe, dłuższe. Te są za krótkie, a te są za długie, więc zrobiliśmy tak, że daliśmy śrubkę, podkładkę i jeszcze jedną podkładkę i wtedy już nam wszystko ładnie się łapie. A teraz, moi drodzy, obudowa nie poszła spać, ona specjalnie czeka tutaj na zabieg wkładania radiatora, który będzie tutaj na dole, więc przykręcimy go krótkimi śrubkami i tutaj te śrubki już nam będą idealnie pasować, więc z niczym się nie pomyliliśmy i będziemy robić to na dwie raty. Raz zamontujemy od spodu radiator, tak jak robię to w tym momencie, a dwa zamontujemy po prostu wentylatory, jeżeli mi śrubki się nie pogubią.
I teraz szykuje się najfajniejszy moment, bo będziemy wrzucać płytę główną do środka. To też zniżę troszeczkę biurko, żebyście widzieli wszystko jak najdokładniej i jak najlepiej. I zauważyłem tutaj jeden zasadniczy problem. Ten wentylator, który się znajduje z tyłu obudowy, nie jest R G B. To też niech jego miejsce zastąpi taki, który będzie świecić. No i sprawy się troszeczkę pokomplikowały, bo się okazuje, że trzeba wiele rzeczy bardzo mocno dopasować. Po pierwsze, mamy tutaj już podpięte część wentylatorów, mamy Commander Pro podpięty, żebyśmy mogli sobie wszystko tutaj powrzucać. Jeżeli chodzi o tą stronę, to tutaj się pozbyliśmy chłodnicy, jak sami widzicie, ramów, a dlaczego, to już zaraz wam tłumaczę. Chłodnicę zamontujemy tutaj później, ale najgorszy był problem z rezerwuarem, czyli tutaj jest ta woda, tutaj jest pompka i tutaj przez rureczki będzie szła woda do całego obwodu. Musimy to zamontować w sposób następujący, taki tutaj, i odwróciliśmy w ogóle cały ten sposób montażu, bo jak zobaczycie tutaj, to powinno iść pionowo i powinniśmy mieć możliwość regulacji tego troszeczkę wyżej, troszeczkę niżej. My z tego zrezygnowaliśmy z prostej przyczyny. Możecie zobaczyć, to jest przesunięte trochę w tamtą stronę. Z prostego powodu. Chodzi o to, że nasze ramy są dosyć wysokie i teraz dopasowywaliśmy i przykręcaliśmy cały ten element, żeby sprawdzić i znaleźć taką odległość, żeby to nie dotykało za bardzo karty graficznej i żeby ramy nie opierały się o to i przede wszystkim, żeby tą ostatnią kostkę ramu dało się po prostu wypiąć. No i to jest, że tak powiem, taki ból układania chłodzenia wodnego, że żeby to wszystko dobrze zaplanować, to trzeba dosyć sporo czasu poświęcić. No bo tutaj jeszcze jest jedna rzecz, dlatego że będziemy montować tą kartę graficzną pionowo, to możecie sami zobaczyć, że rzeczywiście tutaj będzie sobie stać, wisieć ten rezerwuar i zastanawialiśmy się, jakich przewodów użyć. Te podane przez Corsaira, bardzo fajnej jakości, bardzo fajnie zrobione, no niestety mają te podwójne końcówki, dodatkowo jeszcze łamane, więc mimo wszystko tutaj wykorzystam to, co kupowałem do tego całego zestawu, już nie pamiętam ile czasu temu, dlatego że te przewody, żebyście mogli zobaczyć, one są po prostu pojedynczą ósemką, dlatego ładniej to będzie nam ułożyć. Nie będę tego za bardzo pokazywać, chodzi o to, żebyście wiedzieli, że nie używam dwóch oryginalnych przewodów, znaczy one będą i będą po prostu przedłużone, żeby wszystko nam ładnie tutaj pasowało. Kolejny błąd nowicjusza, bo już zamontowaliśmy rezerwuar, już ładnie sobie tutaj siedział, ale się okazuje, że zapomnieliśmy o jednej ważnej rzeczy, dlatego że musimy sprawdzać, w jaki sposób temperatury cieczy w obiegu. To też do tego służy tutaj jeden taki mały element, który wygląda następująco, a to jest mały termometr, który musimy wkręcić tutaj, od tej strony, żeby ten przewodzik gdzieś tam schować, żeby on sobie przechodził. To wygląda po prostu jak zwykła zatyczka, tylko ma przewodzik, który z niej wychodzi i musimy po prostu w odpowiedni sposób to dokręcić, tak, żeby uszczelka się ładnie przygniotła I żebyśmy mieli to szczelne i żeby z tego nie ciekło. Rezerwuar trafił ostatecznie na swoje miejsce, gdzie powinien docelowo być. Natomiast jeżeli chodzi o samą chłodnicę, to także ją tutaj wrzuciliśmy, jest zamontowana. Pytanie, jakie powinniśmy kolejne kroki stawiać w przypadku przygotowywania takiego komputera? Otóż pierwsza rzecz, jeżeli spojrzymy sobie na ten bloczek z procesora, z niego wystaje przewód. On jest od oświetlenia R G B. I teraz to jest o tyle fajny system, że jeżeli zobaczymy sobie rezerwuar, mamy dwa przewody. Jeden jest do podłączenia, drugi jest do daisy chaina, czyli że możemy sobie spiąć dwa elementy R G B adresowalne w ten sposób i powinny one sobie działać. I ta sama sytuacja jest z kartą graficzną, bo tutaj nie podajemy informacji o tym, jakie powinny mieć wentylatory na przykład prędkości. Dla nas najważniejsze jest to, żeby podać samo oświetlenie, bo do tego mamy właśnie przewody, więc tak samo wpinamy sobie jeden przewód do tego i drugi powinien nam w takim razie wyskoczyć gdzieś tam z tyłu, w troszeczkę innej kolejności, ale to jest główne założenie. Oprócz tego to nie jest To nie jest wszystko, dlatego że teraz potrzebujemy z tej strony, jeżeli sobie zobaczycie, mamy wszystkie kontrolery, mamy hub do R G B, mamy huba tutaj w sensie kontroler Pro, gdzie mamy i czujniki temperatury do podłączenia, i ledy, dwie sztuki. Jedna to będzie cały kanał poświęcony tym peryferium z hydro-x, natomiast drugi będzie poświęcony tylko dla wentylatorów. Oraz mamy sześć wentylatorów, czyli kontrolę między innymi też prędkości działania pompki, bo pod jedynką mamy pompkę, czyli nasz rezerwuar z pompką, następnie mamy dwa, trzy, to są dolny rezerwuar T dwa oraz T trzy to są cztery, pięć, sześć, żebyśmy mogli w łatwy sposób ogarnąć, który jak działa i żebyśmy mieli wszystko podpięte do jednego tutaj elementu. Jeżeli chodzi o dodatkowe wentylatory, jakie chcieliśmy zamontować, to możecie zobaczyć, z tyłu jest wymieniony wentylator na białym, mimo że nikt nie będzie na niego spoglądać, może z tej strony to będzie nam ładnie wyglądać, ale pojawia się problem z górą, dlatego że jak zobaczycie tutaj, to mamy tutaj bardzo długą chłodnicę, która nam wręcz wystaje. Tu jeszcze dojdą złączki, które będą nam blokować część prześwitu, to też tego wentylatora nie będziemy w stanie zamontować, więc zrezygnowaliśmy z jednego, zamontujemy tylko jeden, ale to niczemu nie będzie przeszkadzało, bo jeżeli chodzi o obieg powietrza w samej obudowie, to mamy tutaj powietrze wrzucać, od spodu wpuszczać, tym wyciągamy, tym wyciągamy. Ale kolejny krok, jaki powinien zostać tutaj zastosowany, to na pewno zamontuję tutaj zasilacz, on będzie zamontowany w ten sposób, pionowo. Mamy tutaj wentylator i te plecki, które się znajdują tutaj przy obudowie, one też nie są pełne, tylko jeżeli się przyglądniecie, to tutaj mamy siateczkę, więc będzie miał skąd wentylator i będzie jak przepływ powietrza się mógł odbywać. Od co? To też, żeby nie być gołosłownym, ja jeszcze to podepnę i wytłumaczę, dlaczego potrzebujemy zasilacza na tym etapie. No i dobra, zasilacz jest już tutaj wsadzony, jest wszystko popodłączane. Jeżeli się przyjrzycie, to mamy tutaj dodatkowo przewód, który jest na SATA Power cztery sztuki i dlatego, że nasz rezerwuar jest niestety na Molexa, to wrzuciliśmy taką najprostszą przejściówkę, zamiast wrzucać cały przewód, który też ma cztery Molexy. Mamy tylko jeden, który jest podpięty tutaj i on nieładnie wygląda, ale będzie schowany, więc nikt, nikt nawet nie będzie zdawał sobie sprawy o tym, że on w ogóle istnieje. Ale to nie jest wszystko, bo nie dość, że mamy zasilony Commander, R G B huba, jeszcze jeden kontroler do wentylatorów, to tutaj mamy dodatkowy jeden przewód. To jest dwudziestoczteropinowy najgrubszy przewód, który się zawsze wpina do płyty głównej. Jak dobrze wiecie, jeżeli jego nie wepniemy do płyty głównej, to wtedy nawet włączając zasilacz nie będziemy dostawać zasilania, bo on nie wie, że jest do czegokolwiek podpięty. To też trzeba złączyć dwa piny ze sobą, tam jest zielony przewód chyba z czarnym i wtedy będzie nam działać. A tego potrzebujemy, żebyśmy mogli uruchomić pompkę, żeby zacząć napełniać układ. To też, żeby uprościć całe zadanie, Corsair dorzuca nam w zestawie taką małą przejścióweczkę. Tutaj jak się przyjrzycie w środku, znajduje się mała blaszka i ona za nas zwiera nam te dwa elementy, przez co jeżeli teraz sobie to dociśniemy, będziemy chcieli odpalić zasilanie w całym układzie, to w momencie przełączenia zasilacza pompka się powinna odpalić i będziemy mogli pompować płyn. Teraz można już powiedzieć, że jesteśmy na etapie, kiedy komputer jest gotowy otrzymać swoją zieloną ciecz, która jest przepiękna, bo zielony to przepiękny spokój, natura i w ogóle wszystko co najwspanialsze. Skoro już wiecie, w jaki sposób przygotować komputer do wodowania, to w następnym odcinku dowiecie się wszystkiego o złączkach, podpinaniu przewodów, tych przezroczystych rurek, wężyków oraz o zalewaniu układu. Najbardziej ciekawi mnie to, jaki będzie finalny efekt, jeżeli nam się uda wszystko złożyć. No i kolejny filmik to tak naprawdę będziemy musieli wszystko posprawdzać, czy czasami nam coś nie cieknie, więc przygotujcie się na duże ilości papieru. Nie, nie papieru. Ręcznika papierowego. Też nie. My wykorzystamy coś bardziej zaawansowanego, co może was jeszcze bardziej zaciekawi i zachęci do tego, żeby zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę w górę, bo wykorzystamy do tego czyściwo celulozowe. Tutaj dwa inne filmy, w tym jeden z poprzedniego odcinka, gdzie wszystko unboxowaliśmy, inny losowy, miejsce na subskrybujkę i trzymajcie kciuki, że niczego nie zepsuję, bo, bo nie chciałbym zepsuć, głupio by było. A, kurde, spadłem.